Tutaj Wiktor, a y, to jest następny odcinek z Zombie Night Terror. A więc y, y, będziemy kontynuować tą grę. Mam nadzieję, że uda nam się całą serię z niej zrobić. Y, I jeszcze raz powtarzam y, to samo, co powiedziałem w ostatnim odcinku. Jeśli nie lubicie widzieć y, krew albo po prostu nie czujecie się dobrze, kiedy jest ona pokazana w grach, to chcesz, y, chcę, y, żebyście wiedzieli, że jest tego całkiem sporo w tej grze. Więc bez dalszego przeciągania możemy już zaczynać. Ostatnio zrobiliśmy te trzy poziomy, więc y, no, idziemy dalej. Pominąć intro? Nie. Będę cicho przez cutscenki, jak będą grały. <clears throat> Hmm. A więc y, y, spraw, by epidemia wymknęła się spod kontroli i zabij osiemnaście osób. Y, zakaz parkowania, zniszcz furgonetkę. Szczyp też ciszę. Dajcie chwilę. Jednego zombiaka tutaj odwrócę, żeby tam poszły. Jeśli nie wiecie, jak ta gra działa, to kontroluję zombiakami i no, muszę się po prostu po... O, on ma strzelbę! Yy, I muszę się pozbyć ludzi. A, jeszcze go... Skurczysyn. Akurat... Nawalić go. Wybije mi wszystkich zombiaków, zanim będę mógł cokolwiek zrobić. To jest jakiś... Czemu oni są związani? To chyba jakichś dealerów czy co znaleźliśmy. Nie. O. E, jeśli chcecie to przeczytać, to możecie zapauzować. Ja tutaj powoli będę przewijał.
Czy tam pisało Fox News? Ale co to nam pozwala robić, to możemy... Yy, pozwólcie, że zapauzuję. Mogę wybrać tego zombiaka i jak widzicie, yy, jest taki zasięg, taka ora wokół niego. Jak go wybiorę, to on robi kabluś. Kabuś. Kabum. Kahum, kaszum, jakkolwiek. <laughs> No, a więc y, to będzie nam pozwalało przechodzić przez niektóre y, podłogi, tak jak te. Większość z nich umarła, ponieważ to był y, duży spadek. Ha? Co do... Um, czy każdy tam ma plot armor? Jakby nie wydają się trafiać. Zupełnie. Nieważne. Co to był i czemu on był w kanałach? A więc mieliśmy jakąś furgonetkę z... O! To jest ta furgonetka. O, komuś wpuszczają niezły łomot tutaj. Co ja mam tutaj zrobić? Trochę się gubię, tak szczerze. Czy ja miałem próbować pozbyć się tych policjantów? Może mam tutaj zombiaka wysadzić? Tutaj też... A, oni będą tutaj w kółko wychodzić z tej furgonetki. Mm. To nie, to... To w sumie zawracamy. No chyba? Że tamta dwójka? Hmm? Dawajcie, panowie. Tamta... O, jest ich sporo. Mój kot. O! W sumie? Let's go. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić i dostaliśmy dodatkowe trofeum. Myślę, że tak będziemy robić co najmniej trzy poziomy odcinkowo.
Hmm. E, rzecz jasna możecie zapauzować. Ja wiem, jak to działa. Tam chyba mówili, że możesz yy, ten no yy, zapalać swoje zombiaki. Ofiarowanie to jest, żeby dostawać D N A z powrotem. Na przykład tego zombiaka mogę spalić. Dostanę D N A. I teraz mogę to wysadzić. Mogę spalić tego zombiaka. Teraz wysadzić to. I tam jest woda, więc przeżyją. Przyspieszę trochę. Tutaj dostajemy władcę. I... A, że można łączyć różne typy zombiaków z różnymi umiejętnościami zombiaków. Na przykład, rzecz jasna, tak wybucha normalny zombiak, a... Yy... Dajcie chwilę. Czemu nie mogę władcę namierzyć na wybuch? A, potrzebuję więcej D N A. A władca robi taki wybuch. Yy, w ostatnim poziomie też to przez przypadek chyba nawet zrobiłem. W sumie ci stąd nie uciekną, więc mogę ich... Sorry. Mogę ich na D N A przemienić. Ale to był trochę tutorial. Okej. A teraz co do poziomu. Znajdź wyjście z podziemnego przejścia. Masakra w metrze. Zabij wszystkich ludzi. Jak ciężkie to może być. O mój. Oj, ja nie wiem, czy ja ich wszystkich będę mógł wybić. Wiemy, że te drzwi można wysadzić. Kabluś. Potrzebujemy jeszcze szczyp D N A. Żeby... Nie! Yy, nie! Na górę! Na górę, moja dzielna armia. A więc rozwalić to i to.
Tylko jak się tego pana od kamer pozbędziemy tam o... Jakbyśmy mieli zrobić te... Co się stanie, jak w kamery w sumie one wejdą? Hmm, nic nie robią. Niektórzy mogą przejść tam. Niektórzy... Co, co się dzieje? Tyle się dzieje. Teraz jesteśmy tutaj. I oni się boją. Okej, okej, popatrzmy, popatrzmy. Tych dwójkę muszę się pozbyć. Więc jeden może iść dalej, a jeden pójdzie na górę. Jakbyśmy się tamtych ludzi pozbyli. A. Hmm. Okej, tutaj pozbędziemy się ich wszystkich. Ja tam już widzę, że tutaj jest ściana rozwalona szczyptę. Więc e, przy tej... A, odbiją się. Poczekam, aż jakiś zombiak tam przejdzie. Wszędzie mam tych zombiaków, a w sumie... Oj, to jest duży poziom, dziwnie duży nawet, a więc... E... Nie, co? Jak ja tych drzwi nie wysadziłem? Ach, trudno, spróbujemy zdobyć te trofea wszystkie w innym odcinku. Próbuję robić, żeby te odcinki nie były zbyt długie. Myślę, że takie czternaście i piętnaście minut max. Okej. A więc musimy tam zrobić kabum. Tam nasze kabum nie dosięgnęło. Więc zrobimy tak, zrobimy tak. I teraz robimy kabum. To było trochę niepotrzebne, ponieważ tutaj mieliśmy zrobić kabum. Dobra. Więc teraz tutaj mamy zombiaków i o ile pamiętam, te szare zombiaki, one po prostu stawały się twoimi zombiakami, jeśli je obudzisz. No, a więc to chyba wszystko. Moglibyśmy spróbować pozbyć się tych ludzi wszystkich, ale nie tam.
Tyle mi wystarczy. Nie zabiliśmy wszystkich, a więc nie ma trofea. Następnym razem. Okej, a więc... A więc oni mają szefa. Zabierz zombie do Derlina. To jest jego imię. Snajper. Zabij wszystkich z bronią. Będzie ich pewnie sporo. Czy to dosięga? Nie wiem, zobaczymy dzisiaj. Nie, to nie dosięga. Musimy przemienić jednego zombiaka tutaj. Władcę. Ten władca musi zrobić kabum. Teraz jeden z nich robi kabum. Jeden z nich zrobi kabum. Mm. Okej. Okay. Co? Szlak. Okej. Dobra. Po trzynastu próbach udało mi się pozbyć dwóch ludzi. Dobry wynik. Może w tamtą stronę, panowie? Okej, ale nie w dół schodów. Cieszę, że tego władcę tutaj postawiłem. Okej, więc tutaj ci idą. Nie wiem, jak z tamtym sobie poradzimy. Mam pomysł. Aha! Aha! Um, jeśli wysadziłbym władcę, nie. Mamy trzy strzykawki. Strzykawki nam pozwalają, rzecz jasna, zamieniać ludzi w zombiaki. Okej, to jest tylko jeden strzelec. Trafił headshota. Strzelec z pistoletem nie powinno być tak źle. Teraz tutaj eksplodujemy rzeczy i nagle jest alarm.
Uh. Spalę tych tutaj władców już, bo są nam niepotrzebni. A dadzą nam sporo D N A. Okej, okej. A oni, oni tych ludzi już masakrują. Cały posiłek dla nich. Zostało tylko siedem ludzi. I wygląda na to, że tylko kilku z nich jeszcze ma broń. A więc może nam się udać. Mm. Teraz pójdziemy tutaj. Zjemy powodzenia. Da, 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 da. Ja tak lubię muzykę w tej grze. Niech ta dwójka się odbije, ponieważ potrzebujemy tu ich całkiem sporo. Aż w sumie ty bądź cicho tam. Mamy wystarczająco strzykawek, ok? Nawet nie pozwolę na to. Zostało dwóch ludzi. Jeszcze ktoś? To. Eliminowaliśmy dosłownie każdego. No chyba, że ta menda się liczy, ale go nawet zarazić nie mogę. Um. Ne! Moje zombiaki! O nie, to jest wojna teraz. No, ale mm, muszę już kończyć, bo nie chcę, żeby to było za długie. Może w następnym odcinku, jeśli szybcy będziemy, to może nawet cztery poziomy i skończymy ten cały rozdział. Ale ja jestem Wiktor. To było Zombie Night Terror. Do widzenia. Widzimy się w następnym odcinku.